Niestety wymknęła się spod kontroli. Młode pszczoły są przerażone, nie mogą zasnąć. To może mieć negatywne skutki dla funkcjonowania całego ula.
Tak, z chwili na chwilę, królowo, sytuacja zmienia się na gorsze. Grozi nam katastrofa.
Straże, sprawdźcie, co tu się dzieje.
Ja chętnie się rozejrzę.
O, wreszcie jakaś odważna pszczoła. Zgoda, tylko nie oddalaj się od strażników. Gucio zaprowadzi cię do miejsca, gdzie spotkał tego niby ducha, który skradł moje puchary.
Nie bójcie się, ja żartowałam. Cóż, chyba jednak muszę dalej iść sama. Ha? To jeden z pucharów królowej. Najwyraźniej ten duch lubi miód tak jak my. Mm. Mm. Ojej, powiedz, kim jesteś?
Jestem duchem, bardzo złym duchem. Jak to? Nie wystraszyłam cię?
Nic a nic. Szczerze mówiąc, nie wyglądasz zbyt strasznie. Ale dlaczego udajesz, że jesteś duchem? Dlaczego wykradłaś królowej miód? Dlaczego...
Jestem w ciąży. Moje dzieci potrzebują miodu, żeby rosnąć. A, jestem ćmą z gatunku Galeria mellonella. Składamy jaja w ulach, żeby larwy miały dostęp do miodu. O, ojej, dziękuję. Nie jesteśmy mile widzianymi gośćmi w ulach. Pszczoły zawsze nas wyganiają. O! Kiedy przypadkiem zobaczyłam, jak się bawicie.
Postanowiłaś udawać ducha, żeby nas przestraszyć? <laughs> O, ale wiesz, że królowa ma prawo być zła na ciebie. Ukradłaś jej puchary i wystraszyłaś wszystkie pszczoły.
Yy, tak wiem, ale nie miałam wyboru. Musiałam zgromadzić zapas miodu dla moich dzieci, które wkrótce się wylęgną. Ojej.
Wszystko w porządku?
Oj. To już chyba dzisiaj... O, czy możesz mi pomóc? Proszę, nie mam sił szukać innego miejsca.